Serwus, YouTube, dzień dobry wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, ponieważ takich odcinków będzie więcej, więc łapujcie, subskrybujcie i zapraszam też na mojego Instagrama milkacz przez 2a, na mojego TikToka milkacz przez 3a, ponieważ tam jestem, no staram się być na bieżąco, także obserwujcie koniecznie moje inne social media, a nie tylko YouTube'a. Zapraszam, zachęcam do tego i jeżeli chcecie kupić coś z mojego sklepu, no to pierwszy link w opisie, wbijajcie koniecznie, a my zaczynamy dzisiejszy odcinek, także zapraszam Was do oglądania tego piątkowego, wspaniałego, cudownego, niebanalnego i twórczego odcinka. No dobra, trochę mnie poniosło, aż tak niebanalny i twórczy on nie będzie, ponieważ normalny odcinek jak zawsze. I co, słuchajcie, dosyć sporo się zmieniło, dlatego że w końcu mamy jakiś tam salon i uwaga, uwaga, widzowie, to jest mocna sprawa. Uwaga, uwaga, <laughs> mamy jacuzzi i możemy sobie tutaj siedzieć, także słuchajcie, zarąbiście, zarąbiście, przezarąbiście, naprawdę. Imo, patrzymy się na słoneczniczki, na piękny domek tam. No po prostu żyć i nie umierać, widzowie, jak widzicie, pięknie, jest tutaj naprawdę przepięknie, także słuchajcie, luzik, arbuzik, piękne słoneczniczki, słuchajcie, wyglądają nam na ulicy. W ogóle za 5 minut mam łacinę, mam nadzieję, że zdążę nagrać ten odcinek. W każdym razie, tak jak mówię, no naprawdę jest czym się pochwalić, wydaje mi się, że naprawdę wygląda bardzo ładnie. W ogóle potem zabierzemy Daisy na spacerek, także spoko, poko. I tutaj w ogóle musiałam to przedstawić, dlatego że chcę wam pokazać, jak teraz będziemy, słuchajcie, wstawać. Wstajemy z łóżka, ponieważ tutaj mamy chwilowe łóżko, ale wiecie, najwyżej nie wiem, chillujemy sobie tutaj, oglądamy, aha, bo tu jest jeszcze ważna sprawa, bo tu jest salon, tu jest pilot i nie mamy telewizji. Ale ta telewizja kiedyś się ogarnie. Spokojna głowa, nie bójcie się, damy radę. W każdym razie, tutaj wiecie, wstajecie sobie i mówicie, a let's go i do wody. Okej, prawie, czekajcie, nie możemy złamać nogi, czekajcie, czekajcie, jeszcze raz muszę to zaprezentować. W ogóle tam się nic nie zmieniło, tak tylko szybko pójdę. Totalnie żadnych nowości tutaj też nie, także nie będę wam raczej tego pokazywać, ponieważ nic tutaj ciekawego nie ma, ale jeszcze raz, słuchajcie, lecicie sobie tak i no kurde, przed chwilą mi się to udało, wcześniej kurde przed nagraniem jak to robiłam, ale dobra, zanim to zrobimy, to jeszcze słuchajcie, można się w łatwy sposób dostać na górę, troszeczkę zgapiłam pomysł od tościka, no przyznam się, no ale pomysł dobry, okej, jednak chyba się nie da, w sensie da się, ale ciężko bardzo. Bardzo ciężko będzie to zrobić, ale dobra, ja nie dam rady, widzowie, ja nie dam... O, dobra, wiecie co, nie wiem, czy mi się chce to robić, no kurde, musimy, słuchajcie, zrobić to, kurde, nie ma, zmiłuj się, dobra, lecimy, więc tak, robimy tak, tutaj, o! Kurde, no nie wytrzymam, nie wytrzymam, widzowie, ja to muszę zrobić po prostu, no ja nie będę sobą, jak tego nie zrobię, kurde, no. Ale przecież mi się to udało, musicie uwierzyć, musicie mi uwierzyć na słowo, dobra? O, kurde, no nie wytrzymam, naprawdę. Daisy tam czeka na spacer, kurde, biedna, żeby pójść. No, come on, come on, come on. Dobra, wiecie co? Ja chyba zrobię po prostu inny trik. Zaraz wam go zaprezentuję. Za 4 minuty mam łacinę, ale jolo. O, teraz się uda. Proszę bardzo. Dobra, słuchajcie, w końcu. Kiedyś wam pokażę, jak wchodzę tam na dach. Stąd spokojna głowa. Tutaj dałam książkę. Musimy jeszcze zagospodarować swoją drogą to miejsce, ponieważ to jest miejsce niezagospodarowane i warto byłoby je zagospodarować. I jeszcze mamy, słuchajcie, fajną rzecz tutaj, czyli zobaczcie, mamy tutaj skocznię na basenie, więc można zrobić salto, proszę bardzo, pyk. I słuchajcie, wpadamy do basenu i możemy sobie tutaj pływać. Jest to akurat malutki ten basen, ale wydaje mi się, że nic więcej nie potrzebujemy. Mieszkam tutaj w końcu sama z Daisy, więc Bez przesady. Jeżeli chodzi o te miejsca, to tutaj się też zbytnio nic nie zmieniło, w siłowni nic się nie zmieniło, w gaming roomie też nie. I tutaj chyba będzie jednak garderoba, nie muzyczny pokój, bo mało jest dosyć na ten muzyczny pokój, także garderoba myślę, że byłaby tutaj w porządku rzeczą. Więc tak, let's go Daisy, mam nadzieję, że jesteś ready. I w ogóle patrz, dodałam tutaj piękną, jak to się nazywa, huśtawkę, więc myślę, że spoko to wygląda. Hehe, tego się nie spodziewałaś. Daisy? Czy to jesteś... Daisy? No way. Co to jest za tabliczka? Hehe, tego się nie spodziewałaś? Daisy, czy to jesteś ty, powiedz mi? Daisy, kochana. Nie wiem, zamiałcz czy coś, jak to jesteś ty, to zamiałcz teraz, dobra? Uwaga. Daisy, czy to jesteś ty? Powiedz mi. Daisy? Co ja mam robić? Czemu ona jest ruda? Daisy, co się stało? Czemu mi powie? Ja pierniczę, co jest 5? Ale kto to jest? Hehe, tego się nie spodziewałaś. Ja wiem, kto to mógł zrobić. Ja wiem. Daisy, poczekaj tutaj na chwilę. Ta stara po prostu spróchniała. Starościna jedna wielka. No way. No way. Jeżeli to była wróżka, uwierzcie mi, że ona ma przechlapane. Jestem w szoku, jak ona mogła to zrobić? To jest moja Daisy kotek. A ona mi go zmieniła w rudego kota jakiegoś? Pięknego białego Norwega w rudego kota? O, widzę, że chyba ktoś wpadł w moją pułapkę. Ta. Okej. Jeśli chcesz miksturę na powrót koloru twojej Daisy, to trzymaj się z dala od Szczypusia. Musimy to zniszczyć przede wszystkim pierw. Postawiła mnie pod ścianą. Jedna stara po prostu... Ale jestem zła. Ja jej wysadzę ten dom. Przysięgam, że jej wysadzę ten dom. Zmieniła mi kota na rudego. I każe mi się trzymać z dala od Szybsona i wtedy mi da miksturę na odmienienie koloru. Widzowie, kto tak robi? To jest jakieś... Ona jest psychiczna. Ona powinna być zostać po prostu, nie wiem... Ona ma jakąś dysfunkcję po prostu życiową, autentycznie się w życiu nie udało i takie rzeczy mi teraz robi. Jak ona mogła otruć Daisy, moje Daisionko malutkie i kurczę, ona jest teraz ruda. No way, tak się nie bawię z nią, widzowie, zbroimy się Daisy. Boże, Daisy, co ja mam robić teraz?
Mam ochotę, a co jak ona mi... Nie, no ja potrzebuję mi... Daisy! Powiedz mi, czy wszystko w porządku? Co ona ci zrobiła? Ja pierniczę, ja pierniczę. W ogóle wąt z tymi wszystkimi tabliczkami. Daisy! Jak ty wyglądasz? Tę rybkę chcesz? Nie, no widzowie, ja nie wiem, co ja mam robić teraz. Czemu nie ma nikogo na serwerze? Nie mogę z nikim pogadać o tym. Dobra, Daisy. Nie wiem. Kurde, ja pierniczę. Dobra, i muszę teraz wybrać między Szczypsonem a Daisy. Kurde, no ja nie wytrzymam, nie wiem, co mam robić, widzowie, kurde! Ja pierniczę, po prostu wszystko na nie, wszystko na nie, nawet nie chcę mi się teraz iść spać, ja po prostu mam teraz cierpię na bezsenność, zaczęła mi się właśnie łacina. Muszę skończyć ten odcinek zaraz, ale nie mogę teraz, nie, teraz jestem wkurzona, ponieważ mój kot jest rudy, a był pięknym białym kocikiem, rasowym, kurde, Norwegiem i teraz takie sytuacje się dzieją i tak będzie nią, o, dobra, słuchajcie, idziemy do wróżki. Musimy jej napisać jakąś wiadomość, ale jeszcze nie wiem jaką, jeszcze nie wiem, co wymyślimy, nie mam pojęcia. Trzeba coś wymyślić mocnego, mocarnego, bo ja muszę po prostu zniszczyć tą wróżkę, bo kurde, no nie wytrzymam po prostu z nią. Jak ja jeszcze jej nie mam w domu, no ja po prostu zbroję tutaj, wiecie co? Dobra, nieważne, musimy coś napisać. Ja bym niecenzuralnych słów nawet użyła, ale nie mogę. Dobra, chcę być kulturalnie, załatwić to dobrze. Doigrałaś się. Jutro Daisy ma być taka jak wcześniej, albo zginiesz. Zgin i zginiesz. Okej, mam nadzieję, że to ją przestraszy i że da nam tą miksturkę. Jutro będzie Daisy wszystko w porządku. Jeżeli faktycznie nie będzie, to uwierzcie mi, że wróżka umrze. Przysięgam wam, że zabiję ją po prostu gołymi rękami. No i oczywiście będzie cierpiała ogromnie, więc nie wiem, jeszcze nie wiem, słuchajcie, jakie tutaj rodzaje tortur wymyślę, ale jakieś na pewno wymyślę, ponieważ nie zgadzam się na to, żeby ona w taki sposób tutaj traktowała moich bliskich, mojego kocika najukochańszego. Także słuchajcie, widzowie, jedziemy z wróżką, jedziemy z wróżką, po prostu będzie jazda z wróżką i tyle w temacie. Ja po prostu już ten za moją Daisy kochaną, bo to nawet, no kurde, no widzowie, co to ma być? Co to ma być? Musimy tutaj monitoring, jakieś pułapki i wszystko, słuchajcie, zrobić, ponieważ tak nie może być. Daisy, przepraszam cię, że cię zostawiłam i tego nie widziałam, wybacz mi. Przepraszam ciebie najmocniej na świecie, masz jeszcze rybkę. Okej, wzięła. Nie no, widzowie, mam nadzieję, że to się ugra jakoś. Przepraszam ciebie, Daisy, raz jeszcze, kocham cię mocno. Mam nadzieję, że jakoś damy radę. Trzymajcie kciuki, łapkę w górę, zostawiajcie. Nie wiem, musimy zniszczyć tą wróżkę razem po prostu. I tak jak mi da tą miksturkę, to i tak ją, kurde, po prostu musimy ją stąd wygnać, ponieważ ona to nie może być. Ona po prostu sieje tutaj zamęt i zniszczenie. Także mam nadzieję, że jakoś damy radę. Widzimy się jutro o godzinie 15:30 na kanale. Bądźcie ze mną, do zobaczenia, papa. I widzimy się później. Cześć, pa Daisy. Mam nadzieję, że odzyskasz jutro swój kolorek biały, kochany.